Cześć, witajcie na kanale Zupka15 i zapraszam Was na kolejny odcinek ze zdrapkami. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was ze zdrapkami o wartości 11 zł, a zdrapki są to po 5 zł neonowe 7, po 2 zł tygodniówka i szybkie 50 i po złotówce zdrapka wypłata, której dawno u mnie na kanale nie było, i zdrapka lotek. Także tak prezentują się dzisiejsze zdrapki, także zaczynamy zdraping. I oto pierwsza zdrapka, wypłata. No i sprawdźmy, ile uda nam się wygrać w zdrapce wypłata. Podkowa, cylinder, wiśnia, dolar, kończynka i serce. Także wypłata wędruje do kosza. Przechodzimy do drugiej zdrapki po złotówce, jest to lotek i szukamy słonika. Ryba, pingwin, małpa i wiewiórka. Także niestety wygranej tutaj również nie ma. 500 zł do nas nie wędruje. Także przechodzimy do kolejnej zdrapki, tym razem zdrapka tygodniówka. No i zaczynamy zdraping. Wygrywające liczby 32 i 1. No i sprawdzamy. I proszę bardzo, pierwsza wygrana w zdrapce tygodniówka. Także gramy dalej. Tutaj mamy 3, 13, napis tygodniówka, 28 i 32. Także sprawdźmy, ile udało nam się wygrać w zdrapce tygodniówka. I tutaj mamy, proszę bardzo, 5 zł i 5 zł, także łącznie w zdrapce tygodniówka wygrywamy 10 zł, także proszę bardzo, zdrapka jak najbardziej pozytywna. Wygrywamy w zdrapce tygodniówka 10 zł. No i gramy dalej. Teraz mamy zdrapkę szybkie 50. No i sprawdzamy. Szukamy trzech takich samych kwot. 50 tysięcy, 4 złote, stówka, 4 złote, 50 tysięcy i stówka.
2 zł, 500 zł i 50 zł, także tutaj wygranej nie ma. W tej zdrapce mamy bonus i sprawdzamy w bonusie 50 zł, jeżeli znajdziemy, no niestety nie mamy, mamy sztabkę. Także zdrapka szybkie 50 jest zdrapką przegraną. No i przechodzimy do ostatniej zdrapki w dzisiejszym odcinku, a jest to zdrapka Neonowe 7 po 5 zł. Jeżeli nie widzieliście testu tej zdrapki, także zapraszam do obejrzenia tego filmiku. No a ja zaczynam zdrapywać. Oczywiście szukamy siódemki.